Skupiam się na razie na kontuzjach i na, na zespole, na tym, żeby mieć pełen zespół na kolejne mecze. Nie, nie, nie myślę, czy to jest podobny sezon do, do, do tego sprzed dwóch lat. Na pewno mamy ciężki początek. Poprzednio nie mieliśmy ciężkiego początku ze względu na kontuzję, tylko po prostu nam coś się nie zazębiało. Albo decyzje sędziowskie, albo tor, albo cały czas coś było pod górkę. Teraz no kontuzje, no nie ma co dyskutować, jeśli jedziemy kolejny mecz bez lidera i to Z Z-ką się nie zastąpi tego w takim stopniu, jakby się chciało. Chociaż tak dzisiaj nie było najgorzej. Myślę, że Francis, nie można też narzucać, że on tam będzie zaraz robił po dwanaście punktów. Myślę, że to jest młody chłopak i bez ciśnienia będzie sobie z meczu na mecz jechał lepiej. No mówię, ale no brakuje cały czas, czy Tobiasza, czy wiadomo, że każdy senior może mieć czasami słabszy dzień, to, to i Wiktor, Wiktor tak samo mógł dzisiaj tutaj pojechać bardzo dobre zawody. No i to samo jest z Sebastianem, także no, są trzy duże ubytki. Upadków nadal jest dużo groźnych, więc nie jesteśmy pewni nawet, czy wszyscy są cali i zdrowi. To diagnozy będą dopiero dzisiaj wieczorem i, i na razie głównie się na tym skupiam.
No właśnie, bo upadł Jakub Poczta, on potem w jednym biegu nie wyjechał, ale w następnym już pojechał i zdobył ważny punkt w kontekście wyniku, bardzo ważny. Grzegorz Walasek na skutek defektu najprawdopodobniej ten upadek. Mówił, że wszystko niby w porządku, ale, ale trzeba sprawdzić stan zdrowia.
No jak najbardziej. Grzechu gdzieś tam y, narzeka na ból kciuka. Y, Tygrys, y, gdzieś tam problem jest z małym palcem. Zobaczymy, mam nadzieję, że to są stłuczenia, wybicia, a nie coś poważniejszego.
Ten mecz był niesamowity, pełen zwrotów akcji, bo prowadzenie wysokie na początku siedemnaście sześć, choć mogło być ciut wyższe nawet, ale generalnie ten początek, ten tor, który był bardzo przyczepny, pasował chyba twojej drużynie.
Myślę, że bardziej nie pasował dla Rybnika, że, że gdzieś oni porobili straszne błędy, bo widać było, że po korektach, po pierwszej serii mi spodziewać się można było tego, że to będzie trudny mecz, taktyczne poszły, trzech zawodników dobrze dopasowanych do toru, więc yy, wiadomo było, że nie będzie łatwo. Yy,
Robili rezerwy taktyczne, przede wszystkim mieli możliwość tych roszad i tym odrobili straty.
tak, trzech zawodników jechało bardzo dobrze, Matej Zagar może nie błyszczał, ale, ale punktował w każdym biegu, więc yy, nie był łatwym przeciwnikiem. No tyle, no te taktyczne im wychodziły. Mówię, też duże znaczenie miały pola startowe, bo jeden trzy zdecydowanie lepiej dzisiaj jechały jak dwa cztery. Udało się ten tor zrobić. Ja nie mówię, że było łatwo, bo naprawdę pogoda nas nie rozpieszcza w tym roku. Mamy cały czas problemy i z torem. Bardziej się staramy, żeby jeździć w ogóle, a nie myśleć o tym, żeby tor przygotować w taki czy w taki sposób.